Właśnie teraz w tym momencie jadę do Koszalina, więc jadę do Koszalina i jutro wam pokażę, czy coś się zmieniło w cenniku kibla w Koszalinie. Siemaneczko, witam w zachodniopomorskim, a dokładnie w Koszalinie. No, miasto to jest yy, znane z tego, że przejeżdża się na, przez nie najczęściej jadąc do Mielna. A wiecie, Mielno zniszczy każdego, każdy chyba z moich roczników pamięta filmik, gdzie Krzysiu, co jem, co, zupę, cieszę się. Pamiętacie goście, oni chyba byli z Dolnego Śląska, dobrze się bawili. Eee, zwiedzać tutaj nic nie będę, aczkolwiek w zeszłym roku przyjechałem tutaj jadąc do Mielna i chciało mi się bardzo iść do toalety. I doszło do takiej sytuacji, że poszedłem tutaj do toalety na dworcu kolejowym i okazało się, że kosztuje cztery złote. cztery złote, wyobraźcie sobie. Co jest dosyć dużym skandalem, bo nawet w Niemczech kosztuje siedemdziesiąt pięć centów, więc powiedzmy na oko trzy złote z groszem. No to jest już rozbój w biały dzień, rozumiem dwa pięćdziesiąt, dwa złote, złoty pięćdziesiąt, ale cztery złote, a teraz wam udowodnię, że tak jest. Pojebało ich to równo. Koszalin, piękne miasto, jest tutaj przynajmniej znam dwie osoby rozpoznawalne, które stąd pochodzą. Jest to między innymi pan Adam Szłapka i pan Kuba Wojewódzka, Wojewódzki, przepraszam. No chyba wszyscy znamy obu z różnych programów. Można lubić lub nie lubić, ale nie znam żadnego człowieka, który tworzy na przykład w internecie czy w telewizji i nie, który by nie chciał pójść do programu Kuby Wojewódzkiego. I ja wam powiem szczerze, ja się przez lata bałem, jakby, jakbym miał taką w życiu propozycję, oczywiście jestem płotką, więc to się nigdy nie zdarzy. Ale ogólnie ten facet potrafi zaorać, ale myślę, żebym się odważył. Gdyby, znaczy no, pewnie jakby chciał, to by mnie zaorał, ale starałbym się tak zrobić, żeby nie zaorał tylko mnie i żeby było dobrze, ale mimo wszystko jestem w Koszalinie, idę na bazarek kupić jakieś dobre rzeczy. Wyjechałem właśnie z Koszalina, e, jest całkiem spoko. E, byłem na bazarku. O, popatrzcie, jaką mam truskawkę. O kurwa, jakie słodkie. Jak jest sezon, to się idzie do bazarku. Zajebista byłaś, koleżanko. Bułgarka. Bułgarkę jeszcze im... Dobra, nie będę mówił. <laughs>